Witam wszystkich. Dzisiaj takie właśnie krótkie czytanie, mające na celu, ponieważ właśnie jest dzisiaj Święto Zmarłych, więc to jest takie krótkie czytanie, czyli taki przekaz, co na przykład tutaj znaki zodiaku chciały przekazać tamtemu światowi, tamtemu światu, tamtemu wymiarowi i odwrotnie, co ludzie, co nasi zmarli właśnie po tamtej stronie chcą przekazać za pośrednictwem aniołów każdemu ze znaków zodiaku. Czyli taka ogólna wymiana. I teraz tak, dużo jest właśnie, jeżeli chodzi o Święto Zmarłych. Czym jest Święto Zmarłych i czy na przykład ci, co celebrują Halloween, czy to są właśnie zwolennicy, czy przeciwnicy. Ogólnie powiem tak, jeżeli na przykład biorąc pod uwagę realia na przykład polskie, no czym to się charakteryzuje? Czy ten Dzień Wszystkich Świętych jest właśnie tym dniem, którym nazwalibyśmy taką refleksją? No chyba nie. Z tego względu, że zaczyna się właśnie od tego, że to jest dobry moment na to, żeby ci, co sprzedają znicze, sprzedali ich jak najwięcej. Ci, co sprzedają kwiaty, sprzedali jak najwięcej. Ci, co kwestują, żeby zebrali jak najwięcej, to są jakieś różne zbiórki pieniędzy, różnego rodzaju właśnie kwestowanie, ponieważ przechadza się dużo ludzi i jest możliwość skorzystania właśnie z takiej okazji, żeby no, po prostu wzbogacić ten portfel. No i przede wszystkim, ponieważ to jest taki dzień, że nie spotykamy się, tylko jest dzień jeden w kalendarzu, że trzeba przyjść na ten cmentarz, na ten grób, więc no wiadomo, kalendarz wyznaczył, wszyscy przychodzą, ale czy w takim momencie myślą właśnie o swoich zmarłych? No niekoniecznie, ponieważ to też jest właśnie rewia mody, z tego względu, że no pokażę Jaćce, czyli kuzynce, że mam nowy kożuch, zważywszy na to, że jest plus 18 stopni. A gdzie jest ta refleksja, gdzie jest właśnie to takie zastanowienie się nad przemijaniem, nad bliskimi? Nawet czasami nie ma czasu, bo wokoło tego grobu jest masę jeszcze innych ludzi, przeciskanie się i ciśnięcie właśnie w danym miejscu no, ogranicza w zasadzie takie skupienie, zwłaszcza że jest dużo ludzi, jest szum, harmider. No więc takie moje właśnie, taka moja refleksja, że takim w zasadzie dniem prawdziwym są zaduszki, gdzie Wtedy można na spokojnie, i to niekoniecznie na cmentarzu, ale gdzieś tam zrobić sobie taki właśnie rozrachunek, gdzieś zrobić sobie taką wewnętrzną, <clears throat> no takie wewnętrzne właśnie porozumienie i skupienie uwagi właśnie na tych, co ich już nie ma. Może przypomnienie sobie i uświadomienie pewnych rzeczy. No i też właśnie, że wszystko mija, wszystko mija, czas mija, ludzie mijają, ludzie umierają, wszystko się zmienia. Dobra, ale to byłoby tak na pokrótce właśnie taki wstęp, że tutaj chodzi bardziej o taką wewnętrzną postawę i kulturę wewnątrz siebie, nie na zewnątrz. Okej, teraz może no zacznijmy właśnie od barana, czyli co baran jako znak chciałby przekazać, <clears throat> no nie wiem, swoim najbliższym, ogólnie tamtemu światu, tamtemu wymiarowi, jaką myśl, jakąś taką właśnie sugestię, co dla danego znaku, czy w ogóle no, sugerowane byłoby właśnie takie skupienie na tym aspekcie. Dobra, wyszedł tutaj wisielec. Więc tak, baran jest może na takim etapie, że powinien w zasadzie stanąć, przystanąć, skupić uwagę na sobie, na tym właśnie, na tym przemijaniu, co dla niego jest ważne, co zrobił, co dokonał, co jeszcze mógłby zrobić w swoim życiu, podjąć jakieś może działania, ale przede wszystkim to jest pokazane, że tutaj powinno to się odbywać właśnie w takiej ciszy, takim skupieniu, <clears throat> w takim właśnie odizolowaniu, nie tam, gdzie jest właśnie harmider, tam, gdzie jest głośno, tam, gdzie nie ma takiego przepływu właśnie energii, tylko jest ruch właśnie, jest taka codzienność. Tu jest wskazane właśnie, żeby baran wytyczył sobie może jakieś swoje cele, ponieważ listopad właśnie każdemu się kojarzy z tym, że to jest święto wszystkich świętych. Natomiast listopad to też jest taki miesiąc refleksyjny, powiedziałabym, z tego względu, że zaraz potem jest grudzień, który jest bardzo przyjemnym miesiącem, bo Andrzejki, Boże, co ja mówię, Mikołajki, następnie właśnie są święta, które są bardzo fajnie celebrowane oraz, no wiadomo, Sylwester, no i Nowy Rok, czyli postanowienia, jakieś nowe sytuacje, które można podjąć się wyzwaniom właśnie z Nowym Rokiem. Natomiast listopad jest takim miesiącem, że można już wejść w głąb siebie, wysnuć sobie jakieś swoje plany, swoje postanowienia, które można dopiero realizować, no niekoniecznie w nowym roku, ale krok po kroku, żeby wiedzieć, ale skupić się przede wszystkim na tym, co zrobiliśmy, co dokonaliśmy, czego jeszcze nie dokonaliśmy, co chcielibyśmy dokonać. No i taka właśnie z tym związana refleksja, żeby skupić się tu i teraz i wytyczyć sobie taką jakąś drogę, ścieżkę, która by nas prowadziła i wzbogacała nas osobiście, czyli w tym przypadku barana, i co można byłoby zaplanować, co można byłoby zmienić, jak można byłoby zmienić swoje życie, swoje podejście. Czyli jednym słowem baran musi spojrzeć w głąb siebie, swoje odczucia, aby móc pewne rzeczy zmienić i zaplanować. Teraz tak, co <clears throat> tamten świat, czyli co zmarli chcieliby przekazać za pośrednictwem właśnie swoich przedstawicieli, czyli aniołów. Okay. Dobra. Czyli tak, wyszedł nam tutaj anioł, archanioł Raziel. I to przede wszystkim mówi o tym, że to są tajemnice Boga. Czyli Raziel ogólnie odpowiada, jeżeli tak można byłoby mówić, jest patronem na przykład lwa. Natomiast co zmarli chcieliby w ten sposób przekazać, że żeby barany kierowały się swoim życiem i cieszyły się tym życiem tu i teraz, czyli tym życiem doczesnym, żeby myśleli o tym, co robią, żeby skupiali się właśnie na tych aspektach właśnie życia takiego codziennego, na tym, czego pragną, czego oczekują, żeby to życie było takie bardziej wzbogacone, urozmaicone, ponieważ jesteśmy tutaj w zasadzie na 5 minut, żeby można było przeżyć to w sposób jakiś taki fajny, godny, żeby przede wszystkim właśnie to człowiekowi sprawiało jakąś radość, żeby sam z siebie robił wszystko, co jest możliwości, żeby można było to życie przeżyć tak fajnie, godnie, z taką lekkością. Nie szukać jakichś ciężarów, powodów, jakichś przykrości, a skupić się właśnie na życiu doczesnym, tu i teraz. Ponieważ, no wiadomo, to są dusze, Raziel odpowiada też za duszę, natomiast to jest taka właśnie refleksja tamtego ludzi zmarłych. Też mówi o tym, żeby skupić się też na snach. Jeżeli ludzie są gdzieś wtajemniczeni, bo nie każdy bierze sen za jakąś taką dla siebie podpowiedź, ale jeżeli tak jest, żeby skupić się na snach, które właśnie za pośrednictwem ludzi, którzy już odeszli, czyli naszych dusz naszych najbliższych, tych, co już nie ma ich po prostu <clears throat> na tym ziemskim padole, żeby skupić się i żeby można było w jakiś sposób właśnie no, odkryć to, co jest tutaj najlepsze, najpiękniejsze i sugerować się właśnie podpowiedzią, ponieważ w tych snach jest dużo takiej mądrości i to nie trzeba właśnie czytać snów, jeżeli chodzi o sennik, bo to raczej to nie ma nic ze sobą wspólnego. Pewne rzeczy właśnie odczuwa się i to są sugestie dla danej osoby w danym momencie ze względu właśnie na jej problemy czy sprawy. Więc taka ogólna podpowiedź, skup się tu i teraz na tym życiu właśnie doczesnym, spróbuj je przeżyć jak najlepiej. Nie myśl właśnie o innych rzeczach, a podpowiedzią mogą być dla Ciebie właśnie takie sugestie z tamtej strony, że w odpowiedzi znajdziesz właśnie przez sny, przez jakieś znaki. Ja już nie mówię, że to mogą być gdzieś spotkane jakieś piórka czy drobne monety, ale właśnie sny są taką jak gdyby wewnętrzną świadomością, która przychodzi do nas właśnie podczas tego odprężenia i wtedy możemy czerpać właśnie sugestie i wyciągać jakieś wnioski. Dziękuję.